Witajcie bardzo serdecznie, z tej strony Repus. Ciśniemy Ruski w Hearts of Iron 4. Jako że to jest spora wojna, to potrzebujemy każdego rekruta. Więc pamiętajcie przede wszystkim miłość do ojczyzny oraz drugiego mężczyzny czekać, co? Przynajmniej tak mówią tutaj władze partii, stuprocentowo się zgadzają. Stuprocentowe poparcie tego zdania mamy. Słuchajcie, i kontynuujemy atak. Jednakże powiem tylko, że to jest prawdopodobnie ostatni odcinek tej serii. Ktoś powie, ale Repus, masz cały świat do podbicia, uuu. No problem jest taki, że no niestety Hearts of Iron 4 od początku wyjścia ma jeden mankament, czyli jest dosyć mało elastyczny jak na możliwości, powiedzmy, rozgrywki, na to, co mogłoby serwować. To znaczy, czy przynajmniej przez to to rozumiem, że no jeżeli już Niemcy zrobiły sobie ten fajny sojusz na pół Europy, a na drugie pół Europy mają alianci, no to ja gówno zrobię im i po prostu mamy taką stagnację na cały świat. No, gdyby ta gra nie polegała na drzewkach, gdyby ta gra posiadała cokolwiek innego, jakieś rozbudowanie względem na przykład zimnej wojny, coś ten deseń, to może by to miało jeszcze jakiś sens, ale kurde no, gra wygląda jak wygląda, każdy ją zna, chyba nie muszę tłumaczyć, o co mi chodzi. W takim razie, no, musimy na tej wojnie ograniczyć naszą ekspansję. Ruscy, jeżeli chodzi o ekonomię, stoją gorzej od nas, a manpowerowo też tak źle nie stoimy, dlatego na razie ofensywę na ruskich trzymam może do wiosny. Zajmę im jeszcze tutaj tylko te tereny i od następnego roku, jakoś od marca, przeprowadzimy ofensywę. Szczególnie, że wyjaśnienie tego frontu tutaj pozwoli mi na wzmocnienie innego, bo mamy tutaj 16 dywizji, które w tym momencie są bez przydziału frontu i myślę, że dobrym pomysłem byłoby wzmocnienie części rumuńskiej tymi oddziałami, dzięki czemu byśmy mogli Rumunów skończyć kompletnie, ponieważ całe szczęście te małe państewka od Turków, od tych karaluchów nas oddzielają. Dlatego dopóki nie postanowią zrobić desantu morskiego, to nie powinno być większego problemu. Chociaż no troszkę dywizji mają, jakby oni się tutaj zlecieli, te karaluchy, to mogłyby być zaskoczeniem i zagrożeniem dla nas. Mogę rozbudować aluminium w Leningradzie. Dziwne, że nie zrobili tego Rosjanie, ale ja tego nie będę leciał, ponieważ siły politycznej troszkę co prawda w tym momencie wydałem na jakieś pierdoły pokroju wzmocnij morale armii. Natomiast co moglibyśmy jeszcze wydać siłę polityczną? Tylko gdzie to się zawsze klikało, bo ja zawsze mam z tym problem. Oficerowie? Tak, możemy poprzydzielać medale dzięki temu. Chociaż O, widzę, że kilka medali możemy przydzielić, tylko to siłę polityczną kosztuje. A przy takiej wojnie, no siły politycznej nam nie starczy na rozdanie medali na lewo i prawo. Komunistyczne Chiny właśnie skapitulowały. Dostałem taką informację. Brawo, po setkach tysięcy strat pewnie z obu stron udało się w końcu zająć państwo, które ma mniejszą wielkość niż Serbia na przykład. Wiesz, nie, od Serbów to są więksi akurat. No, jak się patrzy na Chiny, to to jest nieporównywalnie większe niż cokolwiek w Europie. I zawsze się wydaje, uuu, to jest Serbia, nie wiem, Amerykanie nie wiedzą, gdzie leży kurwa Serbia. A później okazuje się, że no Polacy nie wiedzą, gdzie leży Nevada na przykład. A Nevada jest większa od Serbii. <laughs> I pewnie ma większe znaczenie dla świata niż Serbia, kuźwa. Poza tym, że mordują ludzi na lewo i prawo. No bo jakbyście nie wiedzieli, Serbowie jedynie, czy tam ogólnie ludzie na Bałkanach, jedyne z czym są dobrzy, to zbrodnie wojenne i to tyle. Ej, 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 ej. Co to tu chodzi? Przecież wszystkie dywizje zniszczyłem im. Wait a minute. Who are you? Dobra, wyślę te dywizje inflanckie, żeby tutaj zareagowały. Pakty o nieagresję, sojusz mają. Poprawa relacji, dostęp wojskowy. Republika Turecka ma dostęp wojskowy do Iranu. Czekaj, to co, oni z Iranu mogą mi wejść teraz w ten sposób? Już Iran nie toczy ze mną wojny, czy to zmienili właśnie? Jeżeli to zmienili, to ja muszę tutaj szybciej podziałać w tej kwestii. Bo ja muszę granicę z Iranem wtedy przyblokować. Więc zróbmy sobie unyielding attack wtedy. I wejdźmy sobie na główne tereny Rumunów. Wsparłem też powietrznie, więc powinni się poprzedzierać, szczególnie tam, gdzie nie ma gór. Wjeżdżają teraz, robią déjà vu ładne. Ale to zapierdala, ale jestem z siebie dumny. Dawać! A, kurde. No w Hoja czasami się fajnie gra, niestety nie ma tego fun faktu, że o, wygrasz wojnę, to ma jakiś wpływ na przyszłość twojego kraju. No bo nie ma przyszłości twojego kraju, po prostu jest koniec gry w tym momencie praktycznie. Gdzie no w EU4, w CK3 i wielu innych, jak prowadzisz jakąś wojnę, no to z myślą o przyszłości niż po prostu, żeby stoczyć tą wojnę. No i dlatego uważam, że niestety Hearts of Iron 4 będzie inferior w stosunku do innych gier Paradoksu. Aż powoli, nie ukrywam, może troszkę przez tą... Co się w Hiszpanii właśnie podziało, bo ja przeklikałem, nie mam żadnego pojęcia. Właśnie chce mi się troszkę grać w Wiktorię Trójkę, może troszkę przez tą ankietę, może troszkę dlatego, że Bokoen ostatnio wrzuca materiały z Wik Trójki, ale zobaczymy, jak to przyszłość przyniesie. Rumuni skapitulowali, wspaniałe wieści. Państwo filipińskie chce, żebyśmy anulowali tutaj żołnierzy, a ja się nie zgadzam. I teraz tak. What the fuck?
Czemu Bułgaria momentalnie dołączyła do wojny? Kurwa, co się dzieje, ziom? Dobra, no to walczymy tutaj z Turasami jeszcze, ja pierdzielę. Co Japończycy ode mnie chcą? Do broni. Peru, Juman. Ja z nimi nie walczę? To nie jest jedna wojna. Wrogowie. Jak kurwa USA? Jakie USA? Co wy sobie... Wy USA wojnę wypowiedzieliście? Jak Oppenheimer się teraz czuję, jak w tym memie tym. To tak kurde, miał tą rękę. Ja pierdzielę, co oni mi zrobili najlepszego? I mamy marzec, spróbujmy przeprowadzić ofensywę, chociaż zanim to przeprowadzę, widzę, że możliwe, że mam jakieś upgrade'y naszych dowódców. Chociaż akurat to troszkę fake info. Często tak pokazuje, że o, możesz mieć upgrade dowódcy na przykład, ale to jest po prostu fakt, że może mieć level upa, ale nie ma w co. Bo w niczym się nie wyspecjalizował akurat. Tylko po prostu ma opcję na level upa. Dobra, ty masz piechota ekspert, świetnie. I to chyba wszyscy, więc spróbujmy wtedy ofensywę na ruskich. No mówię, zaczął się marzec. Japonia chce lend-lease nam wysyłać, ale odrzucę, ponieważ... Chociaż mamy chyba lądowe tutaj, ale nie, bo Japonia jest krajem... No niestety tak to działa, że Japonia ma stolicę tutaj i stąd się wysyłają surowce. Czyli jest krajem morskim, czy jakikolwiek lend-lease by nam albo im uszkodziło konwoje. Już nie pamiętam, w jaką stronę to działało po prostu. Ile do kapitulacji ruskich potrzeba, bo może niedużo. 71% mają już do kapitulacji, więc potrzebujemy niewiele, ale niestety oni też niewiele mają tutaj na granicy z nami. Dlatego gówno to może znaczyć tak na serio. Wstrzymać wszelkie tutaj podejścia. Szybko Bukareszt odbić, bo ktoś zostawił pusty. I teraz spróbujcie zaatakować, już rzeczywiście normalnym planem ataku. No i tutaj widzę, że troszkę się ufortyfikowali, ale jeżeli będę miał dobrego farta, dobre tutaj szczęście, to się wbije w ten sposób i tutaj dam radę ich odciąć. Tego to jest akurat o tyle istotne, że spróbuję to zrobić ręcznie. Kto tutaj jest zaznaczony? No to ja pierdzielę, no. Nie, bo gość tutaj postanowił zawracać sobie. Zatrzymaj ich tu, stąd nikt nie podchodzi. Dobra, wrypali się. Więc jest szansa na kocioł. Tam kociołek bardziej, bo to potem nie jest duże. Duże oddziały. Kuźwa, tu się ktoś wleciał, ale już wyleciał. Dobra. Ajajaj, wyparli nas. Zatrzymaj tutaj ofensywę. Dobra, są otoczeni, zajebiście. Czas im ten kocioł troszkę ubić. Ładnie sobie tutaj stoją i to mi się podoba. Tutaj bułgarskie działo kolejowe widzę jest. Ciekawa sprawa. Wesprzyj ich tutaj, bo w jednej prowincji chciałbym ich uwięzić.
Dobra. Oni zaatakowali i teraz niszczymy im ten kocioł. Powiedzcie, że to starczy, a nie, że jakimś cudem się jeszcze wybronię. Nawet mamy wsparcie przeciwlotnicze, mamy kuźwa wszystko. Jakość ważniejsza niż ilość. Uzyskaj korzystną relację strat po zadaniu wrogowi strat wynoszących co najmniej milion ludzi. Czyli wrogowi, czy tam wrogom zadałem ponad milion strat w tej wojnie, a sam dostałem o wiele mniej. Okej. No wy tutaj bronicie terenów przed Turasami, niestety, którzy się wrypali, ale... Znaczy nie dałem wam planu, wami ręcznie pokieruję akurat. Postaram się wami tutaj zrobić progres. Bo mogę nawet tymi trzema dywizjami się bronić, no bo oni u Turasów chyba nie mają dostępu wojskowego, czy u Armenii, sorry. Jakby Armenia dawała Turasom dostęp wojskowy, to bym fikołka chyba zrobił, bo to jest kurwa tak niehistoryczne. Ale ten... Mógłbym się bronić po prostu tu, tu i tu w tym momencie. To prowincję już olać, ale na tych trzech mógłbym się spokojnie bronić. I to by starczyło. Tutaj ofensywa cały czas jest przeprowadzana. No bardziej wzrok mam na te ofensywy, gdzie mogę tutaj mikrować. Na przykład tutaj, cisnąć im te czołgi oraz to, co oni trzymają w tej prowincji, a samemu idąc na... Jak Stambuł przetłumaczyć po polsku? No bo można by z szacunkiem do Cesarstwa Rzymskiego powiedzieć Konstantynopol po prostu. Natomiast myślę, że wypadałoby jakoś to przetłumaczyć na polski. Jak po rosyjsku mamy Carogród na przykład, to po polsku też może coś by się znalazło. Bułgaria skapitulowała, nawet nie patrzyłem, jak to się działo, ale się udało. Uuu, jest Stambuł. Ale Grekom oddaliśmy, no to niech będzie to już Konstantynopol w tym momencie. Dwie dywizje, niech dostaną tutaj rozkaz krycia ci, albo nie, przejścia nawet przez cieśninę. Sorry, przejścia przez cieśninę. Dodajmy wam tutaj dowódcę. A wasza dwójka gdzie jest? A, w Etiopii. Dobra, to wyjebane. O, nie mam was nawet jak przetransportować. Japonia powiedziała wojnę Hindi Belandii. No ja pierdzielę. Weź mi tu jeszcze problemów od zachodu nie rób. Jak mają się dołączyć, to do aliantów po USA. No bo ja mam to wysrane. To są... Wiedziałem, nie dołączaj do frakcji. Nie dołączaj do frakcji. Nie rób tego. A, zrobiłem to i chuj mi w dupę. A tutaj mamy jeszcze 8 dywizji, które nic nie robią. To wiesz co, na razie was rozdzielę w takim razie. Pomiędzy waszą tutaj dwójkę do generałów. Tu mamy piechota ekspert. Tu mamy specjalizacja piechota. Niech będzie. Wolę piechotę niż przegrupowanie armii. Bo działamy głównie na piechocie. Czy Niżny Nowogród i ta śmieszna stolica już padła? Jeszcze nie. Tutaj natomiast przeprowadzamy ofensywę. Troszkę mi się kończą dywizje na szerokości frontu niestety. Japończycy troszkę asystują, ale Niżny Nowogród w końcu im spadł. Ale no oni mają niestety milion małych prowincji teraz, milion małych stolic. I to będzie problematyczne. Muszę cały czas mieć uwagę tutaj tych turasów. Aż podeślę im czołgi, żeby łatwiej tych turasów wygonić z tego, ponieważ zbyt dużo mojej uwagi ściągają śmietniki.
Czekaj, co tam, co Niemcy? Bo się kurwa troszkę boję, co się dzieje na świecie, bo ja to sobie przeklikuję i w sumie pomocy. <laughs> Aż mi się mem taki przypomniał. USA dołącza do frakcji Niemcy. What? Dobrze, ja nie walczę z tymi USA. Taki mem mi się przypomniał, że cesarz Hirohito w 1945. O Boże, co tak było? Nie ukrywam, troszkę się boję. <laughs> Taki ten tweet tam. Dobra, tam ex, nie wiem, jak to się teraz mówi. Ja tam już stary jestem. Znaczy, jak ja pamiętam jak Twitter się zaczynał, ale ja zawsze miałem na niego wyjebane. Dlatego tak troszkę tutaj podstarzały jestem. Nieaktualny w kwestiach tych rzeczy. Te śmieszne tureckie dywizje już nie będą nam robić problemu. W takim razie dywizje pancerne mogę przekazać na główny front na przykład. Natomiast tak, waszą trójkę, co wy jesteście, tak jak wspominałem, rozstawię tak, żebyście bronili. Jak po jednej dywizji się ustawicie, to to starczy, jakby oni mieli jakoś przez ten Iran znowu przejść. Wy tutaj natomiast zrobiłem ofensywę jedną armią na tą Turcję. I proszę napierdzielać, bo oni tutaj powinni być troszkę ograniczeni względem dywizji. Większość dywizji tutaj chyba Grecja i okolice to powinna być. A propos Greków, no to odbijamy tutaj kolegów. Co tutaj jest Węgry? Prośba do kraju Węgry dołącz do wojny. Bo oni są we frakcji z Japonią. Zarąbiście admirał regent Miklos Horthy. Węgrzy mają regencję bez króla i mają admirała bez marynarki. Zajebiście. O, czarodziej logistyczny. <clears throat> To będzie zajebiste. Bo rzeczywiście logistycznie możemy troszkę cierpieć na tej wojnie z ruskimi. Włochy padają wojnę Republice Tureckiej. Wait a minute. Who are you? <laughs> Nie wiem, czemu Turkom wypowiedzieli wojnę Włosi. Ale alianci się włączą do wojny przeciwko Rosji teraz. My tutaj Korfu zajmujemy koniec Ligi Narodów, upadek czego? Manili. Ja dobrze klikuję za szybko, kurde. Dawaj Włosi pakt o nieagresję, no bo troszkę się cykam jednak. Jakbym chciał... Kurczę, fajnie byłoby dołączyć do aliantów teraz. Bo Włosi Rodos posiadają. I posiadają... Czekaj, to Wyspy Egejskie, czy to Ruscy posiadają? Może być, że Ruscy. Okej, to Korfu udało się zająć. Więc tak, kolego, ty się dołączysz do innego frontu teraz, do wojny frontu wschodniego. <laughs> Oh shit, here we go again. Pewnie zareagował.
Zjednoczone Królestwo wzywa tutaj. Dobrze, że ja nie walczę przeciwko temu USA, bo bym się dopiero zesrał. Ruscy walczą przeciwko wszystkim. Lucjan Żeligowski, kontuzja. Ile wy macie do tej kapitulacji? No kurde, no jeszcze troszkę. Francuzi przychodzą na gotowe, wjeżdżając od drugiej strony. Ja się tak namęczyłem, tak najebałem z tym wszystkim. A skubańcy po prostu teraz <laughs> robią hello there. Naszą minimalną szansą na kontynuację tej serii jest to, że w przypadku skończenia wojny z ruskimi i że tutaj nikogo, żadnego Chile nie będę musiał lecieć jeszcze, to w tym przypadku będziemy mogli dołączyć do aliantów i jakimś może minimalnym cudem powiedzieć wojnę Niemcom slash USA. To wtedy byśmy jeszcze zaczęli tutaj zabawę dalej. No ale jeżeli tak się nie uda, no to to będzie koniec po prostu tej serii. Ale też fajnie, ponieważ kończą nam się troszkę zasoby ludzkie, więc to tak można uargumentować. No szkoda to, że to drzewko jest zjebane i że potrzebuję zamieszek warszawskich, żeby pójść tutaj w prawo. No kurde, to mnie tak zdenerwowało. Przecież tutaj mamy wybór, możemy pójść jedno i drugie, znaczy jedno lub drugie. I to nie powinno negować drugiego w tym momencie. No tak to drzewko powinno kuźwa działać. To jest żałosne. Z tego co zauważyłem, no oni nie mają tutaj praktycznie żadnej obrony na północy. Zaraz jeszcze punkt powinniśmy im zaopatrzenia zająć, więc pójdzie nam jeszcze bardziej, bo nam o wiele łatwiej tutaj na tej północy w Rosji. Więc wjeżdżajmy. Czemu jest na zablokowany? 8 dni będzie potrzeba, żeby tutaj dojechały pociągi, dobra. Ale jest Murmańsk, który jest niechroniony i może być niechroniony i może być właśnie dobrym powodem do zakończenia tej wojny, że w końcu im padną procenty na kapitulację. Bo ci Turcy to nie wiem, na czym oni się jeszcze bronią. Mają 97% tutaj tego, żeby skończyć tą wojnę. Nawet mi jakieś dywizje odcinają, bo tutaj się zmieniają kto czym dowodzi. Republika Turecka kapituluje. Nawet fajnie to wygląda. Grecja tutaj, część Polska tutaj, Włochy na południu, Francja od wschodu. Nawet fajny podział wyszedł. My natomiast doślemy, jak skoro tutaj się skończyły akcje, doślemy wojsko na front wschodni. Cały czas jestem nieprzyzwyczajony do tych doktryn za doświadczenie armii. Pamiętam, że zawsze były te doktryny za po prostu badania. Dlatego tak troszkę zapominam o nich, wypadają mi to z głowy. Tutaj mogę w końcu im zwiększyć zaopatrzenie? Mogę im zwiększyć zaopatrzenie. Zarąbiście. Mają po prostu benzynę dostarczaną w końcu. Rozbij wrogą dywizję pancerną. Czołgi nie dziękuję. Jakieś tutaj zbierz muszę klikać? Co ty gadasz do mnie? To jest takie upośledzone. Wspominałem już raz, że kiedyś w FIFA było coś takiego na przykład, że okej, wygrałeś turniej, masz 50%, 50 punktów tej wewnętrznej waluty i w zamian za to możesz na przykład kupić sobie skina do piłki, który był, no wewnątrzgrowo po prostu. Mówię jeszcze o starych FIFach, kiedy tam jeszcze nie było tego Ultimate'a i tak dalej. Natomiast no Takie coś dla samego czegoś takiego, no to tak nie wiem, niepotrzebne dla mnie na przykład. Dobra, Murmańsk jest pusty, jak nikt mnie nie zatrzyma, to jestem niepowstrzymany. I możliwe, że w tym momencie skończymy wojnę, ale jednak nie, jednak nie. Ile im zostało? Jezu, jeszcze 10%. Jeszcze 10%. Jak ja to zająłem i tutaj nikogo nie ma? To chyba przez tych Niemców pieprzonych. To mogli Ruscy na przykład wrąbać się, no bo ten front będzie się bagować niestety przez to. Przez tych Niemców i tak dalej. Na przykłady Niemcy biją się z Chile i tutaj część prowincji wraca do Turcji z jakiegoś powodu. Bo są jakieś frakcje, które się są sojusznikami w Rosji, ale nie walczą z nami, tylko walczą na przykład z Japonią. I w ten sposób to będzie teraz ten front się chrzanić. O, dobrze. Niektórzy zdjęli nam tutaj embargo, skoro jesteśmy w cudzysłowie sojusznikami. W takim razie mogę normalnie od jednej frakcji wziąć sobie surowce, a nie dzielić się na milion frakcji i w ten sposób łykać po kolei od każdego. Możliwe, że oni też biorą dzięki temu od nas różne surki i tak dalej. Ale my, żeby skończyć tą... Jezu, za Ural będziemy musieli iść, ja pierdzielę. Mamy jakąś ufę losową i tak dalej, musimy zapierdzielać dalej jeszcze. Mamy działa kolejowe 3, o których zapominam cały czas. Dobrze, że można je tak sobie przydzielić do armii, bo inaczej to bym stracił głowę. No samoloty to na razie mam wyrąbane w samoloty. No Polska, nie ukrywajmy, ma na tyle mało po prostu siły powietrznej, że nie ma sensu w to się bawić. Szczególnie, że na wschodzie lotnisk praktycznie żadnych nie ma. Przez określoną liczbę tygodni zdobywaj przynajmniej jedną prowincję tygodniowo. No jakbym miał jakkolwiek się przejmował, jakbym jakkolwiek dawał jebanie o te achievementy pseudo małe. Zanim wojna się skończy kompletnie, bo jest na granicy, spójrzmy na straty. No ja straciłem 400k ludzi, ponad 200 na Rosji, ponad 100 na Rumunii i mniejsze kawałki na Turcji i Bułgarii. Tymczasem Ruscy stracili ode mnie ponad milion. 1 do 5, fajnie. Nawet 1 do 6 praktycznie. Turcy stracili na mnie 200 koła. A prawie 1 do 10, tak w sumie bardziej, nie, w sumie 1 do 6, 1 do 7 można powiedzieć. Dalej Bułgaria. 75 koła. No akurat Bułgarzy to troszkę gorszy wynik, znaczy w sensie cały czas na plus. 3 do 1 jakoś. Ale cały czas ok. I Rumuni, z którymi się akurat męczyłem. 1 do 3, no też dupy nie urywa. Mogło być lepiej, no ale nie ukrywajmy się, Rumuni nie miałem dosyć szerokiego frontu na zabawę z nimi. Jeszcze mieli góry i rzeki. Dosyć dobra pozycja defensywna przed nami. A właśnie, ktoś wspomniał, że żeby rangerzy działali, muszę zmienić dywizję zwiadu na dywizję rangerów. Czy że to zmienia dywizję? Oddział zwiadu kawalerii, rangerzy.
No teraz się Rangerzy nazywa. Dobra, to w ten sposób to działa. O górskich dywizjach w ogóle zapomniałem, przestałem je rekrutować, mimo że mógłbym troszkę ich tutaj zrobić w tym momencie. A zróbmy. Ale zajebiście ja to zrobiłem. Dawaj, why not? I tak nie zdążycie się zrobić. Ale zrzucę sobie te średnie czołgi i dawać na wojnę, na front. Kurde, tu płynie jakaś rzeka i dobrze ona ich chroni. W sensie nawet jak wieloma dywizjami tutaj atakuje jeden punkcik, to mam duży problem. A to jest Murmańsk, ale dobra, nie trzeba było Murmańsku zajmować, bo Rosja kapituluje i teraz trzeba to fajnie pójść z pokojem. Będziemy się ścigać z innymi państwami, chociaż my na start mamy 1300 punktów przewagi, jeżeli chodzi o branie pokoju. Grecy już swoje tutaj wzięli w tej Turcji, widzę. Zawsze chciałem mieć prowincję w egzotycznych terytoriach. I może nie na południe, żeby nie tuż przy Antarktydzie być, ale coś tutaj w Chile bym sobie chętnie zabrał. Oni mają tutaj dużo wolframu. Państwo marionetkowe. No prawa do zasobów. Wolfram. Pierwsze kliknięcie. Przekaż żądania. O, ktoś chce. Japonia ma problemy. Arika i Terparatia. Zażądaj. Będziemy kontynuować. Ja zawsze chciałem te Chile. Resztę Chile sobie bierzcie, bo to chyba o Chile im chodzi, tak mi się zdaje po nazwie. A później to możemy już dyskutować, kolego. Japonia chciała coś z Rumunii. Aż dziwne. Będziemy się napierdalać o tą Rumunię, to nie ma wątpliwości. Dobra, chyba już wszystko ogarnięte. Nawet Turcją się zajęliśmy w tym momencie. Tutaj Japonia troszkę poszła, ale my oczywiście też. Potwierdź i wyjdź. Liczmy, że o niczym nie zapomniałem. Bo to jednak troszkę mniej czytelne się zrobiło po tych nowych pokojach. I tak, Polska Republika Narodowa wygląda jak wygląda. Postanowiłem sięgnąć sobie do Moskwy. Czemu? Bo mogę. Chciałem zawsze mieć Moskwę dla siebie. Nieważne ile tak na serio możemy z niej czerpać. Z Reichskomisariat Rosyjski powstał, któremu udało się tu tak w ten sposób sięgnąć na wschód, ale jakby patrząc naprawdę tutaj są chyba zamarznięte tereny morskie często, dlatego tak średnio może się przydać. Dałem Rosji troszkę dostępu do Morza Czarnego, żeby mieli. Dałem im dostęp do Morza Bałtyckiego w ten sposób. No mają dostęp do tego morza, tutaj troszkę są odcinani. Republika Komi i ta Nieniecja, tylko że ten sam gościu w nich rządzi. I nie wątpię, żeby mieli coś pożytecznego tak na serio. 2 i 3. O, tutaj troszkę cywilnych mają akurat, widzę. No ale To już olać to. Uznałem, że wezmę to dla siebie. Czemu? Bo mogę. Bo tak fajnie po prostu, że o, wybrzeże północne, tutaj bezpośredni dostęp do naszych terenów mamy. Z Turkami natomiast wziąłem, że dałem ich tutaj jako wasali. Z tą różnicą, że wziąłem od nich surowce. Wyłączność surowców, tak samo większość surowców możliwych od Rosji to wziąłem ja na wyłączność. Dlatego w ten sposób jakoś to ugrałem. Zobaczmy sobie handel. No, dzięki temu mamy ładnie bardzo stoimy surowcami tymi, surowcami tymi, możemy odwołać sobie. A jakby ktoś chciał skupować od nas, skupować surowce, to skupuje od nas, a nie od naszych tych przydupasów. Wyślijmy wstępnie na razie, bo jeszcze nie wiem, czy to jest koniec. Zaraz dopiero się przekonamy, czy to jest koniec serii. Wyślijmy sobie jeszcze wojska na front zachodni, niech się przemieszczą. Bo tak, nie prowadzę teraz żadnej wojny. O, ta jeszcze jedna dywizja etiopijska się pojawiła. Natomiast, nie, czy mogę odejść, opuść frakcję? Wyślij, tak, opuściłem frakcję. Jesteśmy bezfrakcyjni w tym momencie. A jeszcze tak, Rumunii zjedliśmy Mołdawię, żeby to ładnie wyglądało. Natomiast zostawiłem im te tereny, żeby oczywiście mieli jakiś dostęp do morza, żeby ich ta flota, jeżeli coś im zostało z floty, żeby działała. Natomiast też wziąłem ropę od nich. No nie oszukujmy się, nie będę takich rzeczy tutaj zostawiać. Z Bułgarii też uznałem im chrzanić, to mają troszkę stali, troszkę aluminium, już im to zostawię. Niech mają, fellow Słowianie. Bo my Słowianie wiemy, jak użyć mowy artylerii. Ruskim, który rządzi Radzajewski, nie wiem, kto to jest tak na serio historycznie, to mają 47 fabryk cywilnych, 23 wojskowe. My natomiast jesteśmy bardzo silni w tym przypadku. Mamy dużo fabryk wojskowych. Moglibyśmy logicznie zacząć cywilki teraz budować, bo teoretycznie jesteśmy po okresie wojennym, więc możemy troszkę zająć się ludnością cywilną. Natomiast najpierw skupię się na tych fabrykach tutaj w Polsce, na terenach polskich. Natomiast jak wygląda sytuacja z dołączeniem do innej frakcji ewentualnie? Chciałbym dołączyć do frakcji. Zgłoś chęć do dołączenia do frakcji. Minus 1000! Zgłoś chęć dołączenia do frakcji. Minus 1000! Za duże napięcie światowe. Oj, tam 158% napięcia światowego wygenerowałem. Chile wygląda tak, że tutaj jest nacjonalistyczne Chile, nacjonalist... Wait a minute, who are you? A, tutaj jest protektorat Japonii, tutaj jest mój protektorat, a tutaj mamy polskie tereny, których zawsze marzyłem, żeby mieć gdzieś do ciepłych krajów polecieć sobie, popierdzielać się. Japonia chciałaby, żebyśmy dołączyli do wojny, do frakcji do wojny, co za tym idzie. No biją się z tymi Niemcami, Czechosłowacją, no ale Czechosłowacja nie wiem, ile ma dywizji. Niemcy, czemu mi cały szyfr nagle zjebał się?
A, zrób tutaj agencję, ale i tak jej koniec końców tak na serio nie zrobimy. No bo zaraz kończę. A, te specjalizacje, co im dawałem, to nie do armii, tylko że mogłem im dać do bycia tutaj specjalistą w państwie. Kurna. Rzeczywiście wtedy to przegrupowanie czy coś ten deseń miałoby sens w tym momencie. Ale dobra, słuchajcie, w tym momencie kończymy serię. No, z Niemcami się nie pobijemy, bo gdybym wiedział chociaż, co oni mają, częściowo zarys jakikolwiek dywizji, no to może bym pomyślał. No ale skończmy na dzisiaj. W ogóle. Jeżeli wam się spodobało, to nie zapomnijcie ocenić. I widzimy się następnym razem. Czym zagramy, w jaką serię, jaką grę, to jeszcze nie wiem. Zobaczę, co mi sobie jutro jakoś się zechce pograć, czy coś ten deseń. Do zobaczenia, na razie, cześć, pa.